Audio Jungle. Audio Jungle.
Witam serdecznie, Waldek, kanał Fotomix. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak wykonać bardzo fajnie wyglądającą zmianę kolorów, którą możecie zastosować do zdjęć miejskich. Zobaczycie, jak wykonać właśnie krok po kroku wymianę kolorów tła i zostawienie kolorów skóry. I oczywiście, jeżeli coś jest w podobnej kolorystyce w tle, to też zostaną takie delikatne punkty ciepłe, ciepłej barwy, a resztę wygasimy, zrobimy czarne i będzie to niesamowicie się komponowało z całym efektem właśnie takiego miejskiego zgiełku, miejskiej dziczy. Zobaczycie, jak właśnie zrobić taki efekt dramatyczny, czyli wykonamy dramatyczne cienie, czernie będą takie dosyć głębokie, a jednocześnie będzie to przebite taką delikatną nutką pomarańczy. O, dokładnie tak będzie. Jeśli jesteś pierwszy raz na moim kanale, to uczę, pomagam, właściwie inspiruję, tak jak w tym przypadku, jak edytować zdjęcia. Robię to w Photoshopie lub Lightroomie. W niektóre piątki również też wrzucam tutoriale dotyczące Premiere Pro i After Effecta. Dzisiaj aktualnie jest Photoshop i jest zmiana kolorystyki zdjęć. Także zobaczcie, jak to można zrobić, jak fajnie zmienić swoje zdjęcie, aby wyglądało jeszcze lepiej i jeszcze lepiej się oglądało i miało jeszcze więcej wyświetleń i było w ogóle naj. Wskakujemy do Photoshopa. Jeśli podobają Ci się moje filmy, wesprzyj mój kanał na platformie Patronite i skorzystaj z dodatkowych bonusów. Całą zmianę kolorystyczną zaczynamy jak zwykle praktycznie przy każdym moim tutorialu. Jest to skopiowanie naszego tła, czyli kontrol J, Command J dla systemów macowskich i mamy nową pustą warstwę. Będąc na niej właśnie przechodzimy do Channels, do kanałów. Tutaj mamy Layers, Channel, czyli warstwy, kanały i ścieżki. Przechodzimy do kanałów i mamy tutaj kanały R G B i rozbity każdy kanał oddzielnie. Klikamy kanał zielony green Jak widzicie, zmienił nam się obraz na taki jasny czarno-biały. I teraz będziemy go zaznaczać i kopiować, czyli robimy kontrol A, Command A, kontrol C, Command C i teraz przechodzę do koloru blue. Jak widzicie, się ściemnił i tutaj robię kontrol Command V, czyli przekopiowałem zielony do niebieskiego. Zaznaczę teraz R G B tutaj, przechodzę do Layers, jeszcze raz kontrol D, żeby pozbyć się zaznaczenia całego obrazu i zobaczcie, jak już to jedna rzecz wpłynęła na cały odbiór zdjęcia. Zdjęliśmy niebieskie kolory, a zastąpiliśmy je kolorem zielonym. I właśnie już taki efekt mamy i to będzie podstawa do dalszych naszych edycji tego koloru. Teraz przechodzę do mask wypełnienia i wybieram Hue Saturation, czyli barwa nasycenie. Jeśli pojawi nam się okno dialogowe już tej funkcji, to w głównym, w głównych kolorach właściwie master odpowiada za wszystkie kolory. Tutaj jeżeli chodzi o saturację, barwę i nasycenie właściwie działamy na cały, na wszystkie, na wszystkie kolory na obrazie. O, tak to można w skrócie powiedzieć. I tutaj barwę możemy troszeczkę podnieść. Jak widzicie, zmiana jest kolosalna, jeżeli pociągniemy w jedną lub w drugą, ale zależy nam nie tak mocno na zdegradowaniu tych barw i jeszcze do tego nie degradujemy skóry naszej modelki. Dlatego tak mniej więcej na dwanaście możemy zostawić. Saturacja też, jak zobaczycie, o, możemy tutaj cuda wytwarzać przy tym i też damy delikatnie do góry na około, myślę, że jedenaście, ciut, ciut więcej, to może za mocno będzie, dwadzieścia, o, czternaście. Mówię, tutaj każdy musi dostosować to do swojego zdjęcia, do swojej kolorystyki. Teraz tutaj, jak mówiłem, będąc na kolorze master, jeżeli klikniemy, otwiera nam się cała paleta naszych kolorów i na początku wybieramy jeszcze czerwony, czyli reds. I z czerwonych kolorów także dodajemy troszeczkę hue, czyli barwy. Jak widzicie, jeśli dodajemy, ta nasza twarz się staje, wszystkie odcienie czerwieni stają się strasznie żółte, dlatego to będzie takie w drugą stronę znowuż zaczerwienione. Może damy na minus.
O, plus cztery. O. I teraz saturacja. Podciągniemy do około plus jedenastu, to nam troszeczkę wyrówna te niedociągnięcia, które były spowodowane podwyższeniem żółtego. I następnie przechodzimy do cyjanu i tutaj dajemy hue, barwę na minus całkowicie do końca i saturacja też dosyć mocno. Musimy tutaj wyważyć te kolory. Można jeszcze w zależności od tego, gdzie tutaj przechodzimy w brązy przez takie brzydkie zielenie i nachodzimy na taki dosyć ciekawy niebieski, czyli jeżeli w-, ktoś woli takie niebieskie kolory, to może tu zostać i to jeszcze z saturacją możemy dosyć ciekawie podkreślić. Jeżeli chcemy to wszystko zdjąć, to po prostu dajemy, jak widzicie, tu na minus, tutaj też minus sześćdziesiąt cztery i taki efekt wyszedł trochę brązów, bo o to nam chodziło, właśnie czernie brązy. Zamykam okno, barwa nasycenie i teraz jeszcze raz przechodzę do warstw wypełnienia i wybieram gradient. I tak samo mamy już gradient ustawiony, w tej chwili jest z czerwonego w przezroczysty, a chodzi nam o to, żeby był biały w przezroczysty, czyli wchodzimy w edycję gradientu, tutaj klikamy na niego w to miejsce, klikam na, na ten punkcik, pojawia się kolor, klikam na kolor, wybieram biały, OK, to możemy całkiem wyrzucić, wtedy mamy o ładnie biały przejście w przezroczysty, klikam OK i teraz robię reverse, żeby to troszeczkę z góry było białe i szło w przezroczystość na dole. Zamiast w stylu linearnego wybieram radialny, czyli kołowy. Delikatnie promień zmieniam i tak samo skalę, tak żeby mieć, o, jeszcze przeniosę, bo to można, o, jak widzicie, przenosić, łapiąc myszką, żeby modelka była ostra, nie, nie nachodziły, nie nachodził na nią ten gradient, a reszta była elegancko zrobiona. Teraz możemy jeszcze raz wejść tutaj w naszą barwę i zamiast tego białego wybrać czarny będzie. O. Tak właśnie uzyskaliśmy dosyć dramatyczny wygląd. Mamy ciemne, czarne, głębokie czernie właśnie, ładnie powiedziane. Ciemne, czarne czernie. I do tego y, ładnie uwypuklone są kolory pomarańczowy i kolor skóry. I teraz jeszcze troszeczkę pozmieniamy. Robimy OK w naszym gradiencie.
Także zostaliśmy już z naszym obrazem, teraz już go tylko praktycznie dopieścić. A jak można je zrobić? Przechodzimy do warstw wypełnienia i wybieramy Curves, czyli krzywe. I tutaj ostatni punkcik będziemy mieli jeszcze punkcik tutaj i punkcik tutaj. O. I ten delikatnie podniesiemy tutaj cienie ku górze, troszeczkę zmatowimy to zdjęcie. Jak widzicie, jeżeli damy coraz bardziej, to robi się takie, takie wypłowiałe, dlatego nie należy z tym za mocno przesadzać. Tutaj troszeczkę damy w dół, żeby jeszcze ten kontrast zwiększyć. Tutaj też delikatnie w górę jak damy, co będzie, to już będzie za kontrastowe, jak widzicie, czyli trzeba troszeczkę zmniejszyć ten, ten nasz cały efekt, ewentualnie jeszcze pomanewrować tym tutaj, o, w ten sposób. I teraz sama krzywa. Niesamowita, właśnie niesamowity ten dramatyzm, który dostaliśmy. Oczywiście, żeby go troszeczkę zelżyć, to możemy opacity, krycie delikatnie ściągnąć i mamy już nasze zdjęcie przed i po naszych obróbkach.
Mam nadzieję, że spodobał Ci się ten film i będziesz używał tego w swoich zdjęciach. Oczywiście zachęcam do zmiany tych wszystkich ustawień, bo ja de facto tylko podaję taką przepis. Przepis na coś, ale przepis można w każdy sposób sobie edytować. Tak samo jak ciasto, tak samo jak zupę czy cokolwiek innego, tak samo i tutaj. Jednak te ruchy tych suwaków i zmiana kolorystyki, tak jak widzieliście, zmienia całkowicie obraz zdjęcia, zmienia kolorystykę zdjęcia, zmienia całkowity klimat zdjęcia. Dlatego kombinujcie, suwajcie tymi suwaczkami do woli, może akurat wyjdzie Wam coś jeszcze fajniejszego, do czego zapraszam. I oczywiście, jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to subskrypcja, kciuczek w górę, jak film się podobał, oczywiście dzwoneczek i będziesz powiadomiony o wszelkich innych filmach i innych produkcjach na moim kanale. Dziękuję zatem za obejrzenie i zapraszam na następny tutorial z Photoshopa. Cześć!